Mieszkańcy powiatu podczas ostatniego weekendu wracali z lasu niezbyt zadowoleni. Jak na razie grzybów w lesie jest bardzo mało. Pracownicy nadleśnictwa Rozwadów uspokajają, mówiąc, że grzyby jeszcze się pojawią.
Pierwsza sprawa, należy zbierać grzyby jadalne. Te, które możemy wykorzystać, niejadalne pozostawiamy same sobie. Nie niszczymy, nie kopiemy. Często możemy spotkać właśnie zniszczone grzyby. One czemuś służą, to znaczy jest to element ekosystemu leśnego, są zjadane przez zwierzęta. Nawet jeżeli my z nich nie skorzystamy, skorzystają z nich zwierzęta. Generalna zasada przy zbieraniu grzybów to są chyba trzy takie podstawowe rzeczy. Zbieramy grzyby, o których wiemy na pewno, że są grzybami jadalnymi. Jeżeli mamy słabą wiedzę na temat grzybów, kierujemy się prostą zasadą. Zbieramy grzyby, które mają hymenofor w postaci siateczki. Oczywiście są grzyby jadalne blaszkowe, to są kurka, na przykład kurka i gąska. Kurka charakteryzuje się swoistym zapachem, w związku z tym nie ma możliwości pomylenia z lisówką pomarańczową, czyli grzybem niejadalnym bądź trującym, z którym często jest mylona. Dziwię się, jeżeli ktoś mówi, że pomylił kanię z muchomorem sromotnikowym. No nie jest to możliwe. Kania, najprostsze do rozróżnienia jest kolor. Kania jest brązowa, muchomor sromotnikowy jest jasny, niemal biały. Jeżeli chodzi o grzyby większe, to znaczy borowika i podgrzybka, można, nie znając się na grzybach, można pomylić z goryczakiem żółciowym. Goryczak żółciowy jest bardzo charakterystyczny, to znaczy ma charakterystyczne żyłkowanie na trzonku, na nóżce oraz różowy hymenofor, czyli ten spód kapelusza, a najważniejsza jego cecha jest gorzki, jest niejadalny. W związku z tym mało doświadczony grzybiarz po pierwsze nie idzie i nie zbiera wszystkiego, co widzi, tylko kieruje się tymi prostymi zasadami.
Nie wszyscy wiedzą o tym, że nie warto zbierać grzybów małych, czyli tych nieukształtowanych, z tego względu, że można bardzo łatwo pomylić grzyby niejadalne z jadalnymi. Mały grzybek nie ma wykształconych charakterystycznych cech budowy. Kolejną dobrą zasadą w kwestii zbierania grzybów jest to, by po zerwaniu wkładać je do wiaderek lub koszy wiklinowych. Grzyby zbierane do woreczków, reklamówek szybciej się psują, zaparzają i mogą być szkodliwe dla zdrowia. Grzybów nieprzerobionych nie można trzymać dłużej niż 2-3 dni, bo mogą być niestrawne. Każdy grzybiarz, czy to doświadczony, czy amator, w nieco inny sposób wyciąga grzyba z podłoża. Nieumiejętne obchodzenie się z grzybnią prowadzi do jej uszkodzenia i długiej regeneracji, a to oznacza dłuższe czekanie na nowy wysyp. Błędem jest odcinanie nóżki od podłoża i pozostawianie kawałków w mchu. Grzyby najlepiej jest wykręcać z ziemi. Zaglądając w okolicę hali targowej można codziennie spotkać kilku handlujących różnymi gatunkami grzybów. Ceny wahają się od 10 do 15 zł za mały plastikowy koszyczek. Sami sprzedawcy mówią, że w lesie nie ma zbyt wielu grzybów, że tylko mając swoje upatrzone, sprawdzone miejsce można je znaleźć.
Krzysztof Broniewski z Nadleśnictwa Rozwadów podpowiada, żeby kupować grzyby u osób, które posiadają certyfikat wydany przez np. Sanepid. Nie warto kupować grzybów niewiadomego pochodzenia.
Jeżeli chodzi o grzyby wokół Stalowej Woli, obserwuję od dłuższego czasu, gdzie się pojawiają, więc mogę w tej chwili z pełną świadomością powiedzieć, że zebrać grzyby możemy w obniżeniach, tam gdzie od dłuższego czasu gromadziła się wilgoć, na przykład w trawach, na przykład w paprociach. Są to z zasady duże podgrzybki. Na otwartym lesie bądź na terenie takim pagórkowatym jeszcze grzybów nie spotkamy, ale jest to sprawa kilku najbliższych dni. Prawdopodobnie w okolicach najbliższego weekendu będziemy mogli się udać do lasu i gwarantuję, że grzyby zbierzemy.
Dwa podstawowe warunki do wzrostu grzybów to wilgoć i dodatnia temperatura. Wydaje się, że oba te warunki w ostatnim czasie zostały spełnione. W lesie powinny więc pojawić się lada chwila tak lubiane przez wszystkich pachnące grzyby.